Zobacz, bo jakby tu jeszcze ścieżka rowerowa była, jakaś szeroka, nie? Po, po, no właśnie, a tu jest...
Ścieżka pieszo-rowerowa.
Nie? Ale, ale tu nie jest ścieżka.
Chodnik.
Chodnik, zobacz, jeszcze jakby to była ścieżka, która się łączy tam dalej z tamtą, to bym rozumiał to rozwiązanie bardziej.
A nie jest tak jakoś, że jak jest jakaś szerokość, to rower i tak może jechać? Nie wiem.
No nie wiem, ale tam jest, widziałeś, wyznaczona czerwona, jest cała ścieżka idzie tam po kolei czerwona, a tu jest chodnik, nie wiem ile ma, trzy i pół metra.
Bo tam dalej je- jeszcze są jakieś parkingi, to może i to by było zasadne, ale tutaj nie ma, nie?
No ale...
A to gdzie się kończy ten y, rowerowa ścieżka?
No tam, na, tam widzieliście, tu jakoś chyba...
Koło ronda.
Nie, tu przez mostek też idzie ścieżka. Też idzie.
A, przez mostek też.
Przez mostek.
Ale może...
Jakby tu w końcu nie będzie ścieżki?
No ja nie wiem właśnie. Panie kierowniku, właśnie, bo tu jest...
Ustalamy.
Bo to jest tyle miejsca.
No, zaraz żal, nie?
Tym bardziej, że no, przez centrum nie ma tam przez Konstytucji, więc to by skracało dojazd. Tak dokładnie.
No i tak naprawdę mamy, bo tam ścieżka jest przez mostek i tak naprawdę byłby naturalny łącznik do szkolnej. Na szkolnej mamy też ścieżkę rowerową.
Tu mamy, będziemy mieć ciąg pieszo-rowerowy.
Tutaj?
A, będzie ciąg.
Tak, no. Jest na ten. No, zaznaczone znakiem, jest postawione.
Dobrze.
Szkoda, że nie jest podzielone.
Szkoda, że kostką właśnie nie jest podzielona.
Ale to prawdopodobnie będzie jakimś oznakowaniem.
Bezpieczniejsze by było, jakby była czerwona i...
No, czara, czerwona jako rowerowa, a szara jako pieszo.
Zaraz zobaczymy.
Ciąg pieszy, nie?
Czy to nie będzie malowane.
No, malowa szkoda takie pewnie.
Ale może tylko linia.
Aha.
No, sprawdzimy to.
Linia, tak jak na asfalcie się robi, nie?
No, słuchajcie, tak upartego te, mówicie, to jest pięć metrów, panie kierowniku, tak? Czy ile ta szerokość?
Tak, pięć metrów.
pięć metrów, ale to normalnie przy takim małym ruchu to się w zupełności wystarczy.
Jest jedyne ryzyko związane z pojazdami właścicieli posesji, bo będzie pewnie to wyglądało tak jak na ulicy Bohaterów Warszawy i na wielu ulicach w Goleniowie.
tak?
I też No właśnie to jest bardzo dyskusyjne, bo z jednej strony wydawałoby się, że zakaz, a z drugiej strony co mieszkańcy mają robić z pojazdami, z samochodami, bo gdzie oni mają je parkować, dlatego to jest bardzo, bardzo delikatna materia odnośnie decyzji.
Ale to zakaz chyba będzie. materia,
Przykład, przykład ulicy, e, nazwa ulicy w stronę osiedla Zacisze przy Spacerowej, w prawo, nie kombatantów, tylko jak, jak się
Ale zrobić ruch jednokierunkowy w stronę Szkolnej tutaj na przykład, jeden kierunek zrobić.
Wiesz, o którym mówię, nie? Inwalidów.
Stałoby się coś?
Ja o tym pisałem jeszcze na początku, żeby to
Jeden kierunek od szkolnej w tą stronę.
To powinno być jednokierunkowa z parkingiem po jednej stronie, bo i tak jest zawsze.
Być może tutaj
tak samo tutaj.
Może to trzeba było przy organizacji ruchu zmienić po prostu albo coś.
Nie wiem, czy to nie była jednokierunkowa.
Nie.